Siemanko, z tej strony Adi, tam biega Piotruś i witamy w kolejnym odcinku z Foresta. Ostatnio trochę pobudowaliśmy sobie rzeczy, nie mamy, mam tylko jedną kłodę do zebrania i nikt z nas nie wie, gdzie to jest. W każdym razie nasz dom, jeden i drugi, został już troszkę, no jeszcze nie jest chyba skończony do końca. Za to nasza ściana z... co to są? Króliki. Z królikami jest już prawie gotowa, został tylko jeden rządek. I tak, w środku jest zrobiony, tak powiedzmy, dużo. Specjalnie to zrobiłem, żeby móc zmieścić żylandory. I powiem wam, że to jest sztosik, naprawdę mi się podoba. Tutaj mamy z kolei wyjście na górę, a to jest krzywe, więc to później zniszczę i zrobię na nowo. Tutaj jeszcze nie wiem, co będzie. Nie mam pojęcia. Na pewno chcieliśmy tutaj zrobić wieżę w tym miejscu jakoś. Albo gdzieś tu, no gdzieś na tym dachu, żeby była jakaś wieżyczka, żeby móc połączyć kolejne mosty. Jak widzicie, wszystkie mosty mają oświetlenie. Wygląda trochę jak bombki na choince, ale to wszystko są lampki. I naprawdę zrobiliśmy takie polowanie na tych mutantów. Co ty robisz?
Szukam ładowarki, jak telefon pada.
Robiliśmy takie polowanie na mutantów, że już po prostu się nas bali. Żaden nie chciał do nas podbiegać, a jak widział nas gdzieś... A jak nas gdzieś widział w oddali, to spieprzał, gdzie się da. I w sumie to chyba tyle. A nie! Jeszcze jedna ważna rzecz. Mam plan, co będziemy rozbudowywali w przyszłości. To tak, w ogóle, tutaj jeszcze to. Powiększyło się lekko nasz teren. Powiększył się. Zniszczyliśmy tą ścianę, co tutaj była. Schodki mamy, ładne na dół. I na dole będzie... O, to się respi. Słyszę coś. A tu na dole się to cały czas respi. Tutaj będzie zbrojownia. Taka zbrojownia, koszary, nie wiem jak to nazwać. No zbrojownia. Tutaj będą manekiny, bronie i inne takie. I nawet jest takie ładne przejście. To tym zajmiemy się... Ej. A, tym zajmiemy się w przyszłości. A w tym odcinku w ogóle musicie ogarnąć w ogóle, jakie z nas głąby. Idę, pokażę wam, co Piotrek znalazł. Graliśmy sobie i Piotrek mówi: Adi, masz 30 sekund, znajdź jaskinię.
<laughs>
Wy gdzie? Szukaj.
Patrzcie, gdzie jest jaskinia. No, pod naszą bazą. To jest wejście do jaskini. <laughs> I dzisiaj tam będziemy szli, ale jeszcze muszę sobie wziąć jakieś żarcie. I broń. No i <laughs> w sumie dopiero po takim czasie, ile mam przeżytych? Z 90 chyba dni tutaj jest przeżytych. To po 90 dniach dopiero <laughs> Piotrek znalazł jaskinię. No ale spoko, zaraz idziemy zobaczyć, co w niej jest. Ale muszę zobaczyć, co się dzieje tu. Co ja mam? Dwa alkohole. To zrobię mołotowy dwa. Ty, ja strzał nie mam. Ja patyków nie mam.
Nie mam.
Ty masz?
50.
Zazdro. Ja nie mam patyków. Dobra, idę zebrać.
Ja mam leki w ogóle, nie mam gdzie ich odłożyć.
O, to mi dasz.
Wezmę alkohole, bo nie mam alkoholi.
To mi dasz leki. Dobra, to ogarniemy się tutaj z rzeczami i zaraz widzimy się przed jaskinią. Dobra, jesteśmy przed bazą, mamy już ogarnięte rzeczy. Oczywiście, jak zwykle kanibale nie odstępują nas na krok. Wchodzimy. Ja umrę w ogóle zaraz, ty, czy ja nie mam życia już teraz na starcie. Patrz, ile mam życia.
No to weź lek.
<laughs> Zaraz wezmę. Ale to jest ciemno. Czekaj, wezmę. Mieszanka lecznicza, dobra. Pamiętaj, że potrzebujemy czekany i coś do nurkowania. Może tutaj to znajdziemy. Ja! Piotrek, nie zostawiaj mnie samego. <laughs> Ja już się nietoperzy przestraszyłem.
Przepraszam, ale muszę pisać trochę. Ukochany. <laughs> No i co? To koniec naszej podróży, bo nie przejdziemy?
Czekaj, dostałem jakiś... Odkryto nowe zwierzę w ogóle. O, batoniki.
O, dobrze, nie brałem kanapek.
Kanapek.
Tam coś jest.
I 3 flary.
Adi.
Gdzie?
A. Tam, widzisz?
No właśnie tak mi się zdawało. Butla z tlenem. Tam była.
Tam było?
No. A tutaj?
A ile masz butli z tlenem?
Nie mam pojęcia. Czekaj, zaraz ci... Już ci mówię. 4.
4. To ja też idę.
A ty ile masz?
Dwie.
Masz jaśniej?
Tak, ale nie mogę znaleźć.
Po lewo powinna być, chyba że ja ją zebrałem.
O, jest. Jedna.
A to jest w ogóle jaśniej, jak ja ci tam świecę?
Tak.
O wiele?
No, trochę zobaczyłem ją. Mam trzy, jeszcze jedna.
Było tam coś jeszcze?
Jeszcze jedną muszę zdobyć.
Było tam coś jeszcze?
Nie, świeci. O, widzę. Albo nie.
No kurde, nie mogę, bo wpadam do wody. O. Rybki widzę.
Kurwa, stłumił.
Podejrzewam, że ci zimno.
O! Dopiero teraz. Dobrze, jest ognisko.
Mhm. Dobra, tu mamy butlę. W sumie tam nic nie było poza butlą, nie? Ja idę dalej. Znalazłem zejście.
Też idę. Trochę zmarznięte, ale idę.
A w ogóle jak tu jasno, czym się zdaje?
No właśnie tak. Dzień jest.
Gdzie nie jaskiń? Słyszałem dziwne syczenie. Już mi ciarki przeszły. Naprawdę tu są tylko zejścia?
O, wa.
No właśnie widzę, widzę. To to syczenie słyszałem.
Ale mis, ja pierdzielę.
O, dobra, to ja nie strzelam. To czyli, że tam musi być ich więcej. Wiesz, co oznacza to małe główienko?
Wiem.
Czekaj, to ja sobie przygotuję płonącą.
Ja nic nie widzę. Flarę rzuć. Masz flarę?
Mam. To jest...
Co robisz? Bo nie wiem, czy rzucać. Rzucę, chuj.
Nie, rzuć.
Prawym najpierw, tak?
Ej, nie mogę...
No.
Nie mogę podpalić strzały?
A masz płonącą?
No.
A masz założoną na łuk?
Tak.
No to jak nie możesz? Może ci zbugowało, weź jeszcze raz ten.
Czy to jest płonąca? Kurde, teraz to wszystko jest czerwone.
No teraz masz L. No nie widzisz?
O, tu jest L. A wcześniej nie było tego.
Tu nie było żadnego przejścia? Patrzyłeś na boki?
No ja patrzyłem mniej więcej, ale nic nie znalazłem.
Ej, to dziwna ta jaskinia. Ja.
Weź pod uwagę, że my weszliśmy od góry jakby, nie? A nie po linie do niej.
No, no, no.
No. Co, ja będę zmarznięty.
A ja nie? Ej, tam się coś rozjaśnia i ściemnia. Jakby światło tam pulsowało. Ej, słyszę ich. On się śmieje.
Kurczę, nie zeszły mi lodziki do końca, wiesz? I nie ja mam niby, że jest mi zimno.
Weź mnie, nie strasz.
Ale, o, widzę go. O, on się świeci, ty. O, dziad jeden.
Hedzik ładny poszedł.
Tu też.
Jak się cykam. Rzuć tam flaration. W sumie ja też mogę.
Dobra, już mam.
A no to wrzucimy dwie. Ty rzuć w jedną stronę.
Nie mam tu dwóch stron.
A ja rzucę dalej. Naprawdę? O, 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 patrz, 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 po prawej mały.
Gdzie, o. O, jak już waliło. Kosmos, coś tam mam. <laughs> Gniaty!
Piniat.
Headshot.
Nie chciałem.
Drugi. O. O, jednak nie drugi. On spał?
Nie wiem, co on robił. Ale tak ci nad ramieniem strzeliłem właśnie. Są tu?
Jest, jest, jest. Jest ten mały.
Tam drugi jest. Uwaga. A, blokujesz mi strzał. Zegarki.
No weź najpierw ich bij.
A oni tu są jeszcze.
Oni wstają w ogóle z ziemi, te. O, dziad.
Ale heada w locie dostał. Dwa heady! Ja! <laughs>
No, pusto.
Już nie ma nic?
Co ty tu miałeś gdzieś?
Co miałem?
No zegarki jakieś masz.
No, spiniat.
A tu jest hajs.
Hajs? Ja, hajs.
To jest zejść.
Byłeś tam?
Podejrzewam.
Oj, to już głęboko.
Ja, tutaj też jest hajs.
Wiesz, jak tam głęboko?
No. Podejrzewam, że trzeba mieć... Batyskaf chciałem powiedzieć, dobrze?
To też jest hajs.
Pod każdym? Pod każdym jest hajs. I zegarki. Ale to są jaskinie do pływania. A my nie umiemy pływać. I w sumie co? Idziemy dalej chyba. Bo tam na dół nie ma co spłynąć, nie?
Chyba że założysz kombinezon i spróbujesz chociaż tak. Na przypał zobaczyć, jak głęboko.
Mogę, ale to musisz mi świecić.
No, no, no.
Dobra, to spróbujemy.
Tu rozejrzałeś się? Nie ma nic?
Tam jest przejście dalej. Dobra, ubieram ciepły kombinezon. Świecisz na dół?
No.
A tu głęboko.
Ale to ci nic nie daje. Za głęboko jesteś. Tylko się nie zgub, ty.
Dobra, nie, płynę, płynę.
Głęboko i nic nie daje. A widzisz? Tylko tutaj daje.
Dobrze, widzę, dobrze, że tak robisz, ja.
Ty źle popłynąłeś.
Ty... Jak źle.
Ty, u mnie cię nie ma. Właśnie.
<gasps>
Właśnie tam popłynąłeś.
Ja przepłynąłem!
O, ładnie.
Wiesz, co to za miejsce?
Nie.
<laughs> Słyszę coś.
No poczekaj, ja też płynę, tak? Czy zamarznę?
<laughs> Słyszę coś. Wiesz, co to za miejsce? My tu byliśmy.
Co ty, kiedy?
Nie wiem, czy pamiętasz mutanta, który się w suficie ten zblokował?
No idź tam zobacz, czy byliśmy na pewno.
I tu są agregaty. Tak, to te agregaty są. Paliwo! <laughs> Zarobiście, w końcu mam paliwo. Tu chodził mutant kiedyś. To to miejsce.
Nie, ja nie pamiętam.
Słyszę coś. Słyszę sapanie w ogóle. O! Nagle wstał. <laughs> No byliśmy tu, co? Chcesz tu przypłynąć? A tu popłynąłem tylko dlatego, bo widziałem światełko i myślałem, że ty latarką dajesz na boki.
No nie wiem, co mam robić. Bo ja dawałem, ale ono się musiało odbijać, wiesz? Jakoś dziko. Że ty w tamtą stronę popłynąłeś.
Ej, co to się w ogóle dzieje? Skąd oni schodzą?
Oni się rodzą, no jakby wstają z ziemi.
No właśnie widzę. Ja wracam do ciebie. Jak się do ciebie wraca?
No na wprost. W sumie.
Dobra, widzę cię tam.
Poświecę ci z drugiej strony.
Świeć tak, świeć na dół, spróbuję do ciebie wpłynąć. Czekaj, już jestem pod wodą, nie? Tak? Dobra, to ja płynę.
Czekaj, bo mi się bateria rozładowała.
No nie mów, że teraz.
Dobra, mam. Do góry, do góry.
Teraz do góry?
No, widzisz?
Aha, to tak działa.
A ja wcześniej stałem tu i na tamtą ścianę świeciłem. I ono się musiało odbijać, zobacz. Gdzieś tam z drugiej strony. Tam świeciłem.
No. Może. A to spoko. Ej, spoko, czyli można... To już wiemy, gdzie prowadzi to przejście z tamtej tej jaskini.
Ale ty jesteś pewny, że tam trzeba by było pójść zobaczyć kawałek.
Tak, bo to te agregaty, co... To, no byłem tam, tam był taki winkiel i na górze... Co to, patyki? I na górze były... Było to miejsce, gdzie ja słyszałem dźwięki. Ty mówiłeś, że się zblokował kanibal w górze. Te flaki chyba prowadzą do mutanta? Ej. Teraz to jestem zaskoczony, nie?
No to nie koniec.
Jak nie?
No nie.
O, flary! Nie, dynamit! Chodź, dynamit tu jest.
Gdzie? A ja tak nie mogę wziąć.
W tej skrzynce był. Co nie rozwaliłeś. A to dalej jest przejście. <gasps> Mamy te.
Co?
No to właśnie co? Walizki.
W tych walizkach tam wielkie gówno jest.
Szmaty. Ja się cieszę na szmaty.
Patyki w ogóle.
O.
I co, i my wyjdziemy teraz tu?
Ej, słyszę typa. Słyszę typa, jakieś dziwne coś. Słyszysz to?
Widzę go.
Widzisz to?
O ja pierdzielę, stał hedzika, już ci to widział.
Widziałem tylko, jak spadł.
Akurat jego postać się odbijała na tle tego słońca. O, ten nie lubię.
Spadaj na dół! Na dół!
Moja strzała! <laughs>
Weź, ja zapomniałem ubrać tych. On jeszcze nie umarł. Ja zapomniałem pancerza ubrać. Ja bez pancerza się biłem. Ej, tu był mój jeden potworny pancerz. Gdzie on jest? Już go straciłem? Tam jest jakieś coś.
Mhm.
Widziałeś to coś? To jest coś do góry.
Mhm. Nie, patrzę, co tu jest. Tak, tu jest do góry, tylko nie ma czym.
A coś jest na ścianach? Jakieś rysunki?
Idziemy na dół.
Może zabawki? Timmy zostawił jedną zabawkę. Chcę więcej.
Nic nie widać.
Ej, mieszanka energetyczna to jest zwykła.
Tutaj jest przejście.
Ej, nie mogę przejść przez ciebie w ogóle.
No nie możesz, nigdy nie mogłeś przecież.
Tak? A nie było tu przenikania takiego?
Przecież zawsze się zwalaliśmy z wieży nawet. O kurwa.
Ja, ej.
Dawaj ten dynamit.
A coś się...
A to są małe te. Nie, czy duże?
Małe i duży tam jest jeden.
Wal dynamitem, czy ja mam walić? Ile masz? No, walę też.
4. Czekaj, ale po kolei. O. Może tobie lepiej pójdzie.
Mhm. Tam się odbije.
I co już?
Ten duży pewnie żyje, tam był mutant.
Tak, wiem. Niebieski.
Widzisz go?
Nie.
O, jest.
Słyszę go. Ja pieprzę, ciemne jest.
Zaklinowałem się. A!
No, podpalaj, podpalaj to głąbie. No, dawaj, dawaj.
On już padł.
Naprawdę? Ja strzałę nie zdążyłem podpalić.
Kamera ty.
<gasps> Kamera? Mamy jedną kasetę, którą... Ej. Sahara. Jakieś przejście. Znaczy przejście, to wygląda jak jakaś karta.
Kaseta. Co to Sahara?
Sahara?
Sahara.
Sahara. No to nie wiesz, co to jest Sahara? To jest pustynia. Jaka kaseta? Gdzie ty miałeś kasetę?
Tutaj nie, to myślałem, że to kaseta, to Sahara.
Czy ta Sahara gdzieś tutaj leży?
No tutaj.
Ej, czekaj. Można używać do oglądania filmów.
Mieliśmy jeden film, nie?
Weź. Tak.
Połączę tą kamerę, ja sobie obejrzę ten film.
Teraz.
Teraz. Chodzą sobie ludzie. Jednego nie nagrywają, jakaś ochrona. To jest jakby Timmy.
W wózku?
To był wózek? To był wózek? To był jakiś dzieciak. W ogóle co to za okropne miejsce jest, ty. Aż mi ciary przeszło ci, naprawdę powiem. Dobra, lecimy do góry. Tak, mamy kamerę. I coś z Saharą. A jak otworzę... Aha, ale stanę niefortunnie. Może to się dodało gdzieś tutaj? Nie. To z Sahary, ta karta czy coś musi być w ekwipunku. Tu jest!
O.
Karta magnetyczna.
<gasps> Tak, na pewno.
<gasps> Może na... Ale super! Jesteśmy coraz bliżej, żeby uwolnić Timmy'ego. Ej, tu powinniśmy biec? Tak, tutaj. Ale zatrzymaj się, muszę coś zjeść. Czekaj, czekaj, gdzie mam żarcie? Tutaj. Którym się je? Prawym. I piję tym. Dobra. Dobra, lecimy dalej. Ja, musimy przetestować, czy to ta karta jest od...
Co?
Nietoperze. Musimy przetestować, czy to ta karta jest od jachtu. W takim razie, co jest w jachcie?
Na pewno od jachtu. To jest na dół zejście.
Słyszysz coś? Dobra, zejście na dół.
Tam coś jest. No tutaj.
Ale coś, co chodzi?
Nie, nie, nie. To jest korytarz dalej. Dobra, idziemy na dół.
Mówisz lepiej na dół niż korytarzem?
Tak, bo tu można będziemy wchodzić do góry i tam będzie wyjście. Zobaczymy.
Może ten korytarz prowadzi do leja?
Chociaż na dole wyjścia nie będzie, nie? Chyba.
Sprytne. Chyba że później są 4 liny do góry. W sumie to... Pamiętasz, jak stąd wyjść?
Ty tak średnio.
Czaszka tu leży. Lecę pierwszy, przyjmę ich na ryj. Tu nic nie ma, panie.
Są leki.
Są batoniki.
Zegarek. Tu będzie ubranie pewnie.
I cyk. Tu jest jakieś ubranie. Nie umiem tego batonika. Masz, podnieś sobie.
Możesz nie przesuwać z łaski swojej?
Czego? <gasps> Co to jest za ubranie? Ja to chcę.
Co?
Jak on się nazywa?
Co ty założyłeś, ty? Masz je na sobie.
A to nie widać ich? No wyglądasz jak szalony naukowiec w ogóle.
Ty też.
Zarąbiste! Teraz będę chodził w tym zamiast stewardesy.
To co, ja wyrzuciłem stewardessę?
Ja mam na przykład chyba jeszcze dwa stroje stewardesy, mi się zdaje.
Masz stewardessę. A ja też.
To wyrzuć jeden.
Wyrzuciłem.
Ja to właśnie też.
Wyrzuciłem chyba jak nie to, co chciałem.
Da się ubrać strój na manekina? Jak myślisz?
Nie mam pojęcia.
I w sumie to... O, tu leki naprawdę są. To w sumie co to za zejście? Po co? Tu coś musi być. Może tylko ten strój. Tu nic innego nie ma, nie?
Nie ma, nic nie znalazłem. Koło ratunkowe ewentualnie. Na pewno z jachtu to koło ratunkowe jest.
Gdzie?
Tutaj pod liną.
A tutaj. Jeżeli tutaj coś było, o czym nie wiemy, a wy wiecie, to możecie napisać spokojnie w komentarzu. Ty jak wchodzisz do góry używać shiftu, czy nie?
Tak, ale on się zaraz kończy, bo to jest...
Ta też. Ja nawet nie wiem, czy to coś daje dużo. I w lewo?
Mhm.
Ale miałeś nosa, żeby najpierw na dół zejść. No, no.
Mhm.
O, namiot. <gasps> Kaseta.
Ciu, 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 nie wchodź! Zabiłem nietoperza. Co z niego jest?
Co?
Zabiłem nietoperza.
Jak? <gasps> Stój! Ja też chcę!
Zabiłeś?
Tak. Zebrałem z niego strzałę.
O, film. Kaseta.
O, spadł. Nawet go nie ma. Czemu palisz to? Aha, dobra. Dobra, sorry. Myślałem, że palisz kasetę. Alkohol. Patyki. Czekaj, to ja muszę obejrzeć tę kasetę. Ale długie nie są. Oglądasz?
Helikopter? Jakby słyszę, jakby jakiś helikopter. Jest dziewczynka. Ona ma maskę. To była... Dobrze skojarzyłem fakt? Czekaj. Czy to była ta wieża? Ej. Kojarzysz, czy to ta wieża była?
Nie, poczekaj, obejrzę. Ona jest chora, mówisz, ona była tam na wózku.
To ona była, tak?
Jaka wieża ta wieża?
Nie widziałeś w tle za helikopterem?
No widziałem, a co to jest ta wieża?
To nie jest ta wieża tutaj, co jest w ekwipunku?
A.
I ona jest powiązana z jachtem. I właśnie z tym mutantem i z lejem.
Moim zdaniem, czemu uważasz, że...
One muszą być jakoś powiązane. To dlaczego na przykład to jest osobno?
A myślisz, no nie, może po prostu są pojedyncze. 1, 2, 3, 4 po kolei jakoś systemowo były poukładane.
Nie, według mnie to musi być jakoś powiązane.
To byłoby bez sensu, jakby on to układał chronologicznie w ogóle. Powinien to układać po kolei tak jak zbiera.
No tak, no powinien, ale może on myśli bardziej niż my.
Tak.
I łączy fakty tak jak nikt.
O, wyjście.
O, no i zarąbiście. Bo w sumie to już nawet nie wiedziałem, jak stąd wyjść. Powiedz, że koło jachtu wyszliśmy.
Koło domu. Ta druga jaskinia.
To ta druga jaskinia, którą znalazłeś.
No.
To spoko. Gdzie my jesteśmy?
No co, nie widzieli jesteśmy?
Ach, no wiem, ale z której strony?
Tutaj. Co za łuki.
No właśnie, bo bardzo rzadko z tej strony bywam. To chyba myślę, że wszystko jak na ten odcinek. Tak już będzie troszkę trwał. Dzięki, że oglądaliście. Na razie. Może Piotrek przeżyje.
Łyka.
Cześć.
<laughs> Na razie. O!